Zbliżają się wakacje. Jaką, jakie mają Państwo plany? Wyjazd za granicę, czy może jednak Mazury?
I tu, i tu.
My mamy takie faktycznie pierwsze wakacje od y, chyba odkąd się poznaliśmy, że wakacje mamy wakacjami i Czarek nie pracuje. Ja trochę pracuję, no ale to firma,
Ja mam, Edytko, po raz pierwszy od trzydziestu siedmiu lat wakacje. Takie, że od pierwszego lipca do ostatniego sierpnia mam wolne. Jeszcze tak nie miałem.
czyli masz świetnego agenta po prostu.
No potem zacznę orkę.
<laughs> Ale agent ci to tak y, mm, zorganizował, że masz wolne, a później pracujesz.
Tak.
Czyli tak powinno być. No ja
Edytka, tak się złożyło i agentowi temu chwała, tak?
tak, a, ale, ale no ja firmy nie mogę opuścić, więc, ale mogę pracować e, zdalnie.
Agentowi.
E, Mam też taką swoją prawą rękę, która tutaj w Warszawie zostaje i będzie pilnowała wszystkiego i perfum, i wszystkich różnych rzeczy. E, I faktycznie najpierw jedziemy na Warmię na trzy tygodnie, e, później trochę w Warszawie, ja jadę do Juraty, mam taki rytuał co roku, że zabieram mamę, e, moją mamę i dzieciaki, jedziemy do Juraty.
Ja wtedy, dodaj, będę w Warszawie robił porządki w domu.
Czarek wtedy zostaje w domu i robi porządki, tak?
Uparłem się, że w tym roku tak, remanent.
A, a w sierpniu jeszcze jedziemy na, do Włoch, do naszej ukochanej Puli, bo uwielbiamy Pulię, e, więc Alberobello, Matera.
Może być gorąco.
Może być gorąco, ale no, także, także jeszcze tam wynajęliśmy dom z przyjaciółmi em, i będziemy sobie dwa tygodnie jeszcze siedzieć we Włoszech. No i później już do szkoły.
A potem już trzeba myśleć o szkole, o podręcznikach, o tym wszystkim, o czym wszyscy myślą.
Hmm. I słuchajcie, to jest tak, że jak się o tym mówi, o tych wakacjach i planach, to się tak wydaje, że to jest tak, prawda?
Tak.
I zaraz już znowu będzie wrzesień, dlatego trzeba korzystać z każdego dnia.
Tak, tak, tak.
Niedawno zaczynaliśmy nowy rok, już jesteśmy prawie w połowie.
Dokładnie, dokładnie tak. Ja pamiętam, jak moje dziecko dopiero, dopiero szło do pierwszej klasy, a już idzie do liceum. Tak. Więc e, to jest w ogóle dla mnie kosmos, jak mówię, że moja córka idzie do liceum, znaczy moja, nasza córka idzie do liceum, <laughs> nasza, nasza, <laughs> idzie do liceum, to, e, to w ogóle to brzmi dla mnie jakieś w ogóle totalnie tak kosmiczne.
No, trochę kosmicznie.